Ważna sprawa. Zostaniesz babcią.
Że co?
Byłam u wróżki.
O, jest pokazane, patrz, jak zrobić tabelkę.
Zaznaczamy sobie jakąś komórkę.
A gdzie ta tabelka jest w ogóle?
No to jest ta tabelka, ale skąd wziąć to?
A gdzie, no właśnie, gdzie tą tabelkę? Na kartce się robi?
Dokładnie. Takiej przylepionej na ekran.
A ja myślałam, że ty już jesteś w ciąży.
Nie! No więc...
Ty wierzysz w takie bzdury, Ola.
No jak to?
Bo miała być impreza przebierana.
Jaka impreza przebierana? Miał być dress code w stylu Jamesa Bonda, a A ty się za księdza przebrałeś.
Patryk miał być za Bonda. No ale Patryk miał być za Bonda. To źle?
Na tapetę trzeba położyć.
A ja coś tam, ja coś potrafię.
Boję się.
Nie, nie masz się czego bać. Jak ja bym się obawiała, to ja bym tego nie robiła.
Ty nie dosięgniesz.
Nie.
No i tą paskę.
Dobra, już czekajcie, zaraz zejdę. Czekaj.
I noga, ręka w gipsie. Ja nie chciałam! Chciałam cię odsunąć do siebie, biedna moja. Boli cię ręka?
Nie. Ja wiedziałam, że to się tak skończy.
Ty gdzie? Ła, tutaj weszłam w klejk jakiś.
Boguś! Na litość boską, ty znowu śpisz! Ale ci ładnie w tej trumnie.
Może być garbaty, może być stary, byle był.
Aha, byle był.
No, byle był.
Już widzę, jak przyprowadzi garbatego.
Starego ani garbatego.
Jak przyprowadzi garbatego, to już widzę, rozumiesz, jak będziesz go akceptował. Będziesz go wyśmiewał, rozumiesz?
A może będzie garbaty i bogaty.
This is more than enough for him.
No, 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 no.
No, no. No, no, aquí, alla casa, debilo, eh? Alla dom debilo, eh?
Ale ja ciebie bardzo proszę. Dla myszki, na święta, uno.
Buziaczki. And two in advance. Yes. Twoje klapki.
Które?
200 złotych.
Ile?
200.
Jak 200? 200 euro?
200 euro.
No ty chyba żartujesz. No przecież ja zapłaciłem, to są moje klapki za 860 euro. Ty sprzedałeś za 200 euro?
Tak.
Patrz, tak ładnie.
Ja wyglądam jak Jimi Hendrix na występach gościnnych.
Jaki kraj, taki Jimmy.
Wiesz co?
A jak ciotka Bożena, nie?
Nie.
No tak.
W życiu.
Tak.
Diabeł.
Czego diabeł? Ale co, nie pasuje ci? Zobacz.
W życiu.
Popatrz,
Ja bym do piwnicy po węgiel nie wyszła.
Popatrz się!
Wszystkie myszy by uciekły.
Co ty mi robisz? Ej, ty mi za mocno robisz, ej. Ej, ty jesteś normalna? Co mi zrobiła? Całego wącha mi zgoliłaś, ej. Ej, kaki ci się ogolę. Zobaczysz. Czy ja bierzą?
Ile można słuchać zrzędzenia?
Zobaczysz, brwi się ogolę całą. No co ty mi zrobiłaś? Cały ten ryj, że się zepsuła.
Nic się nie zepsułam. Będziesz młodszy, ładniejszy.
<laughs>